Witam, witam serdecznie, moi drodzy. Jestem po rozmowach z ludźmi z Niemiec, którzy też są zainteresowani wyjaśnieniem pewnej sprawy związanej z zatruciem wody. I bardzo dobry kierunek, bardzo dobry szczegół, który zaczynają badać Niemcy, a mianowicie ilość zużytych pestycydów, a w szczególności wpływ, moi drodzy, ferm przemysłowych, świń, jak i zarówno drobiu na skażenie wód gruntowych. W szczególności, moi drodzy, to, co się w Polsce dzieje, ma wpływ na warunki środowiskowe, a w szczególności na jakość wody pitnej. Mamy bardzo dużą ilość związków chemicznych w wodach. Skąd to wynika? To już w filmie Świński interes, świńska prawda Andrzej Lepper pokazywał skutki negatywne, moi drodzy, tak naprawdę wpływu ferm przemysłowych, grupy kapitałowej właśnie, z którą mam procesy sądowe na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. W Stanach Zjednoczonych masowo wymierało środowisko, ginęły ryby, dlatego że z lagun wydostawała się gnojowica, a w tej gnojowicy, moi drodzy, są pozostałości właśnie glifosatu z moczu. Do tego stosowana nadmierna ilość środków chemicznych w polskim rolnictwie, które spływają z pól do rowów melioracji szczegółowej, a następnie do strumieni i płynie to wszystko do rzek. Przy spadku, moi drodzy, poziomu wód gruntowych stężenie tych chemikaliów rośnie i bardzo słusznie Niemcy badają w tej chwili, moi drodzy, wpływ pestycydów na wodę. Jakie stężenie zawartości pestycydów, a w szczególności glifosatu. Moi drodzy, zobaczcie w Grecji, wszędzie walczy się, moi drodzy, czy do nawet zwalczania roślinności w stawach wykorzystuje się glifosat. Nie dziwcie się, że środowisko umiera, w szczególności ryby. Do tego zrzucane, moi drodzy, w tej chwili w Polsce zrzuca się ścieki do rzek w okresie, kiedy były bardzo duże spadki poziomu wód gruntowych, więc to ma bardzo istotny wpływ na środowisko. Zobaczcie polskie rolnictwo, to właśnie o tym, co nie mówi Kołodziejczak. On walczy cały czas o nawozy sztuczne, sztucznie uszlachetnione, chemicznie.
Rolnictwo oparte na pełnej chemizacji, niekontrolowana ilość sprzedaży glifosatu, stosowanie tego glifosatu, moi drodzy, na desykację, właśnie do rzepaków, do innych rzeczy. Teraz są okresy zbioru rzepaków. Pryska i dosusza się rzepak glifosatem. Przychodzą deszcze, to wszystko płynie rowami melioracji szczegółowej i do potoków, strumieni, następnie do rzek i spływa przez kraje. Niemcy zaczynają bardzo mocno badać wpływ pestycydów na środowisko i bardzo słuszna idea Zielonego Ładu do wprowadzenia ograniczeń, moi drodzy, stosowania ilości chemizacji w Europie, dlatego że to nas zabija, zabija środowisko, środowisko, w którym żyjemy. Dzisiaj powinien być narodowy program debaty publicznej, tak naprawdę ile zużywamy tych butelek plastikowych, ile tej folii zużywamy, jak producenci, moi drodzy, trują tak naprawdę środowisko. I przykład takiego Animexu sprzedaży berlinek. Zobaczcie, ile tych opakowań foliowych po tych berlinkach, nie dość, że to schemizowane, nie dość, że to, moi drodzy, rozwożone, bo to musi być z dodatkami tych konserwantów, cudów, niewidów, środków, substancji chemicznych i wtedy centralna produkcja tej żywności powoduje, że oni to mogą rozwozić. Przecież Polska to kraj cudowny, cudowny, jednolity, jednolitej berlinki, jednolitych, moi drodzy, McDonaldów, który też ma powstać w Szklarskiej Porębie, nie wiadomo po kiego grzyba on tam potrzebny, z tymi kurczakami chemicznymi, KFC, no przecież gdzie byśmy w Polskę nie pojechali, mamy przecież przecudowną tak naprawdę gospodarkę. Pokazane mamy, że mamy wspaniałego kotleta schabowego. Czy ja go pojadę w góry, czy ja pojadę do Zakopanego, czy ja pojadę nad morze, ja mam kotlet schabowy z tuczu nakładczego, mam Coca-Colę, mam McDonalda, mam KFC. No nie ma produktów regionalnych, nie ma niczego. Ginie rolnictwo, ginie regionalizacja i to wszystko. Skażenie, moi drodzy, wód gruntowych to wpływ właśnie i tutaj celowo strona rządowa o tym nie mówi, nie mówi ministerstwo, ilości pestycydów. Teraz wyobraźcie sobie, jeżeli te świnie jedzą tą paszę, która zawiera te związki chemiczne i zawiera, moi drodzy, glifosat i szczają tym glifosatem, a to wszystko trafia do lagun, a z lagun wywożone jest na pola i wylewane, to gdzie to będzie trafiało? Z deszczami to wszystko będzie spływało rowami melioracji szczegółowych do wód gruntowych. Wydawane pozwolenia zintegrowane, jak i pozwolenia wodnoprawne dla tego typu inwestycji. To bardzo proste i łatwe. W Holandii dopłaca rząd do likwidacji ferm przemysłowych ze względu na warunki środowiskowe i zdrowotne, po to, żeby oni się wynieśli do Polski. W Polsce ASF-em, moi drodzy, zwalcza się polskie rolnictwo, tej gospodarstwa takie naturalne, rodzinne, gdzie była hodowla polskiej trzody chlewnej. Ale na rzecz molochów, moi drodzy, które uprawiają tucz nakładczy duńskiej świni, do której jeszcze dopłaca polski konsument za pośrednictwem Ministerstwa Rolnictwa, które niszczy polskie rolnictwo i pozwala truć konsumenta. W tej chwili bardzo duże dofinansowania dostają korporacje zagraniczne za pośrednictwem słupów rolników, z tuczu nakładczego i innego. W to zamieszani są weterynarze, zamieszani Piorin, który milczy tak naprawdę, że 50% środków ochrony roślin stosowanych w rolnictwie, które notabene trafia później do wód gruntowych, moi drodzy, i truje środowisko, co powoduje wybicie ryb. Moi drodzy, no to zasługa braku kontroli systemu, to dysfunkcjonalność administracji państwa, systemów kontrolnych, polskiego gospodarstwa wodnego, to ułomność administracji przepisów. Ale to nie jest ułomność przepisów. To przyzwolenie polityczne, to niekompetencje, to nepotyzm i obsadzanie stanowisk w urzędach, moi drodzy, z klucza politycznego, rodzinnego, osób, które nie mają w ogóle żadnego pojęcia o prowadzeniu gospodarki państwa. I to należy podkreślać. Podkreślam, moi drodzy, że wody gruntowe w Polsce, jak i wody pitne są wysoko skażone i pijecie i kąpiecie się w środkach chemicznych, w tym też w glifosacie. I dopóki tego nie wyeliminujemy, a Polska jest krajem, który zużywa jedną z największych ilości tej substancji, jaką jest glifosat. To Ministerstwo Rolnictwa dopuściło glifosat w 90 ponad chyba 3 substancjach, produktach, tą substancję jako substancję czynną pod różnymi nazwami. I czas najwyższy, moi drodzy, zapytać tych ministrów, ministra Ardanowskiego, ministra Jurgiela, ministra, moi drodzy, Marka, jak on się nazywał, Marek z PSL-u. Później Pudę, no i teraz, moi drodzy, Kowalczyka, byłego ministra ochrony środowiska. Co się dzieje? Na jakiej zasadzie do Polski wwożone są śmieci z innych krajów? Staliśmy się śmietnikiem Europy i wy się dziwicie, Moi drodzy, że my mamy skażone środowisko. Pojedźcie do Kostrzycy pod Karpaczem i zobaczcie, jak przez śmieci płyną różne, różne strumienie. To wszystko spływa do wód gruntowych, do rzek. To efekty wyginięcia i śnięcia ryb. Ale strona rządowa milczy. No bo jakby się opinia publiczna o czymś takim dowiedziała, że jest truta. No moi drodzy, w najbliższym czasie czekam jeszcze na wyniki. Upublicznię dokumenty kompromitujące prezydenta miasta Jeleniej Góry, kompromitujące tą władzę w Jeleniej Górze dotyczącą jakości wody. Za co my płacimy? No ludzie, płacicie za wodę, a dostajecie ścieki, bo to, że coś leci z kranu i wygląda jak woda, nie znaczy, moi drodzy, że nie jest szkodliwa i że nadaje się do konsumpcji. Ale mamy jedną z najdroższych wód. Mamy zniszczone środowisko i dzisiaj powinniśmy na ten temat dyskutować. Jeżeli nie mamy społecznego laboratorium, nie mamy tak naprawdę możliwości skontrolowania, a wszystkie laboratoria są pod kontrolą, moi drodzy, korporacji i są korporacyjne, a czynnik społeczny nie ma gdzie zbadać, a sanepid to fikcja w ogóle urzędowa, którą należy zreformować, a te wszystkie stare baby, moi drodzy, wysłać na emeryturę, bo to jest przechowalnia polityczna, a nie służąca instytucja ludziom, to nie będziemy mieli gdzie skontrolować rzeczywistego stanu i podłoża tego, co się dzieje. Pozdrawiam serdecznie.